W dzisiejszym filmie nauczymy Cię, jak aktywować opcję, aby za każdym razem, gdy Twoje dziecko będzie próbowało pobrać aplikację lub dokonać zakupu w sklepie z aplikacjami, prosiło o Twoją zgodę, którą musisz sam zatwierdzić. Jeśli uważasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i polubienie. Przede wszystkim musisz uzyskać dostęp do ustawień iPhone A, a następnie kliknąć na górze, gdzie pojawia się Twoje imię. Gdy już tu będziesz, musisz przejść do przycisku rodziny, który znajduje się tuż poniżej, a następnie kliknąć profil dziecka lub dzieci. Tam, gdzie chcesz go aktywować, kliknij opcję prośby o zgodę na zakup, która pojawia się na żółto. Musisz po prostu kliknąć niebieski przycisk, który pojawia się poniżej i poczekać, aż się załaduje. Po udzieleniu zgody kliknij, aby ją potwierdzić, a pojawi się aktywowany przełącznik. Teraz za każdym razem, gdy twój syn lub córka będzie chciał pobrać lub kupić coś w sklepie z aplikacjami, zanim będzie można to zrobić, będziesz musiał udzielić im zgody. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w następnym.